Z tremą i, i, i z wielkim niepokojem, ale też radością chciałabym Państwa teraz zaprosić do wydarzenia bardzo szczególnego dla nas. To jest takie wydarzenie, które pokaże właśnie to, co i pan prezydent, i pan marszałek, i pani e, wicewojewoda byli, byli e, łaskawi powiedzieć na temat, na temat tej współpracy, którą tutaj prowadzimy, którą inicjujemy e, i która to współpraca tak naprawdę opierać się ma na działaniu, tak, a nie tylko, tylko i wyłącznie mówieniu o niej. W związku z tym uzgodniliśmy wspólnie z władzami Lublina, z władzami Lubelszczyzny, że w tym momencie nastąpi chwila podpisania takiego porozumienia, które zainicjuje stworzenie Lubelskiego Paktu na Rzecz Rozwoju Ekonomii Społecznej. Takiego paktu, przy pomocy którego całokształt lubelskiego środowiska będzie mogło wspólnie wypracowywać kierunki rozwoju i, i, i dalszą politykę swojego, swojego rozwoju. Serdecznie zapraszam pana marszałka Krzysztofa Hetmana
A jeszcze dopowiem, że podpisany pakt będzie specjalnym dokumentem, który mamy od no, prezydenta Komorowskiego, czyli z kancelarii prezydenta R P. Także mam nadzieję, że będzie pisał.
i mam nadzieję, że pisze. Zapraszam, panie marszałku, na fotel, a zapraszam panią wicewojewodę Henrykę Stroynowską. Dziękuję, zapraszam na fotel. I zapraszam pana prezydenta Krzysztofa Żuka. Przekażesz pakt.
I bardzo prosimy o brawa.
Przekażesz ten pakt do zdjęcia?
I chwila dla fotoreporterów. I oczywiście trzymamy za słowo, tak? Bo, te, bo tego rodzaju dokumenty no, mają charakter deklaratywny, natomiast później to już są jest pot i łzy, czyli, czyli ciężka praca. I, i na to się zarówno z panią wojewodą, z panem marszałkiem i z panem prezydentem umówiliśmy.
Proszę się nie martwić o nasze słowo, bo tutaj na wschodzie u nas się mówi, że słowo droższe pieniędzy.
Absolutnie myślę, że to jest tylko podpisanie, bo my wszyscy już wcześniej byliśmy zdecydowani, że to jest tak ważny temat, że nie wyobrażam sobie, żebyśmy nawet bez podpisania tego nie robili. Dziękuję bardzo.